Kiech.
Wait. No.
Nie.
This can't be right.
Das ist unmöglich!
Where's your evidence?
Gdzie, gdzie są dowody? W, właśnie, gdzie są dowody?
Where's your evidence? You need evidence. You need proof!
Potrzebujesz dowodów, potrzebujesz po-, jakiejś, jakiejś...
Without any proof, you can't pin any of this on him!
To jest to samo. Bez żadnego dowodu nie możesz po prostu tak, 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 to, tak, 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 no.
Po, podpiąć tego pod niego.
No.
Dowód, że Mondo jest zabójcą. No myślę, że już to odkryliśmy to wcześniej w rozprawie. Wszystko, co muszę zrobić, to sprawdzić jedną rzecz i wszystko stanie się jasne.
I jeszcze jeden element został doda-, dodany do Bullet Time Bitew. Który to? Aha, to było to, to z tym, tak?
No ta gra rytmiczna.
To było to ostatnie?
No.
Aha, dobra. The bullshit, okej, no dobra, to jedziesz.
Panie higienistko, proszę wytłumaczyć.
No dobrze, powiem wam coś na temat y, Fever Time i Nega Time.
Yy, czyli czas gorączki i czas czarnucha.
Jak to przetłumaczyć? No dokładnie.
<coughs>
Y, podczas Bullet Time Battle, jeśli wciśniesz spację, uruchomi się Fever Time i tempo zostanie chyba przyspieszone. Więc nawet... Aha. Że nawet jeśli będziesz klikać... Aha, że nawet jeśli będziesz klikać przypadkowo ten, to nie, nie spudłujesz.
Randomowo. Czyli to będzie Guitar Hero Easy Mode.
Gdzie możesz po prostu walić lewy, prawy, lewy, prawy, lewy, prawy i żeby, żeby go, żeby, tak czy się, możesz jak chcesz, żeby go rozwalić yy, ataki słowne przeciwnika.
Żeby zmiażdżyć.
<laughs> Ale to trwa do, ale to trwa tylko do momentu, dopóki twój moc, twój pasek koncentracji yy, jest zapełniony, więc użyj tego w odpowiednim momencie. Oczywiście to nie będzie fajne, jeśli tylko ty będziesz mieć taką specjalną moc, co nie? Bo przeciwnik będzie mieć coś, co można nazwać czasem czarnucha, którego może użyć twój przeciwnik. Kiedy twój przeciwnik użyje mocy czarnucha w trakcie walki,
Wyjmie jakieś Uzi, kurwa, i rozkurwi wszystkich.
twój marker tempa
No zniknie.
zniknie, żeby, tak żeby było trudniej celować w przyciski w rytmie.
No w rytm się.
No dobra. Ale jeśli użyjesz czasu gorączki w tym momencie, albo dobra, chyba nic się i tak, albo dobra, i tak nic się stanie. Nie wiem po co wam, nie wiem, czym ja się przejmuję. Ale jeśli masz poziomy ustawione na, na delikatny, no to przeciwnik nie będzie mógł używać swojego czasu czarnucha. No cóż, good luck i have fun.
Dobra, pora zniszczyć go. No chodź tu, panie Hitlerjugend.
A czemu jego?
Bo on ma jakieś
Show me some evidence.
A dobra.
wąty.
You're wrong! I Won't listen! I
Dobra, jazda z kurwami.
Show me some evidence. I won't listen! I refuse to vote.
O kurwa, kombo ma.
Show me some evidence. You're wrong. I won't listen. I refute you. False! Show me some evidence.
Długo to będzie trwać?
No trochę.
I won't listen. You're corrupt.
O fuck, nienawidzę. Nie mogę wejść na rytm.
False!
Randomowe wciskanie guziku.
You're corrupt.
Da się w ogóle to jakoś wyłączyć?
Show me some evidence. I won't listen.
Poproszę, włącz mi metronom. Zaraz minie.
Show me some evidence. You're wrong. I
O.
Też pier...
won't listen. I refute you.
No i final strajku.
Show me some evidence.
This should prove it.
Chciał dowodu, ma dowód.
O kurwa mać.
Niech zamknie japę.
If my thinking so far is right,
Jeżeli moje e, przemyślenia są tak dalekie od prawdy, Mondo musiał e, zamienić swój zniszczony handbook z Leonem.
Mondo must have replaced his broken handbook with Leon. In which case, we can just check each of our handbooks right now.
W tym wypadku możemy po prostu sprawdzić ich e, kajeciki teraz.
Once we do that, we'll...
E, a jak to zrobimy?
You don't gotta do that.
My... Nie musisz tego robić.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah, I did it. I killed him.
Zrobiłem to. Zajebałem kurwę.
Kurwia.
No i skończy. Zobaczmy jaki rezultat.
Dostaliśmy, o, dostaliśmy najwyższą, dostaliśmy, yy, dostaliśmy piąteczkę.
Nice! No i ma...
sto pięć medali? Ładnie.
Widzisz? Dostaliśmy podwyżkę jako adwokat.
Tak, ale i tak przejebałem parę stów.
Bro, what are you saying?
Ż, ż, ziom, co ty mówisz? Co ty mówisz?
I got no choice, man. After hearing all that, I gotta just give up.
Nie miałem wyboru. Po tym co usłyszałem, po prostu musiałem spuścić z pasa.
Go ahead, Monokuma. Get it over with.
Dawaj, Monokuma, kończmy to gówno.
Ask for the goddamn verdict.
Dawaj ten swój przeklęty przez tych pierdolonych w dupę bogów werdykt.
Roger that.
Wait!
No dobra.
Hold on!
Czekaj, ein moment bitte.
No waiting, no holding on.
Nie ma czekania, nie ma żadnego ein moment.
<laughs>
Time for the moment we've all been waiting for.
Czas na moment, na który wszyscy czekaliśmy, także, także dobra, łapcie się, trzymajcie się mocno i jedziemy z kurwami.
Grab your lever and give it a yank! Who will you elect as the Blackened this time around?
Więc kogo wybieracie jako, jako sprawcę tego, tego, tego?
No.
No już.
Will you make the right choice or the dreadfully wrong one?
Wybierzecie, do, wybierzecie tak jak trzeba, czy wybierzecie źle? Jak myślicie?
What's it gonna be? What's it gonna be?
Co się stanie, co się, sta, co się stanie, co się, co się zaraz pszczółka?
Ale wiesz co ci powiem? Byłeś diabelnie blisko w tych zakładach.
To nie.
No Mondo trafiłeś, ale nie w tej pozycji.
Się nie liczy.
What?
A, no wygląda na to, że tym razem znowu wam się udało. No, no, no. No dobra, czyli osoba, która zabija Fujisaki Chihiro to... Owada Mondo! Ty, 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 ty.
Unbelievable.
E, czekaj.
A i sprawa, nad którą się zastanawiacie.
A, i a, jeszcze jedna rzecz. To, to nie był jednomyślny werdykt. Kiyotaka wybrał źle. Żeby było ciekawiej.
W sensie mu chodzi o to, że głosowanie nie było, nie było anonimowe. A, w sumie nie wiem.
Nie, że, było nie, że nie było jednomyślne.
Mhm, a no.
Że Kiyotaka wybrał inną, złą, złą opcję. Oj, zbliżasz, oj, jesteś blis, oj, przekro- mało nie przekroczyłeś czerwonej granicy, panie Ishimaru.
Her Ishimaru.
Musisz być bardziej ostrożny.
<laughs> Her Ishimaru. <laughs>
Odmawiam, odmawiam wierzenia w takie coś. Byliśmy ziomami. To niemożliwe, że mógłby kogoś zabić.
Sorry.
No sorry.
What is this?
Kurwa, co? No kurwa, przepraszam. Za co przepraszasz? Za... Warum, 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 warum? Warum? Kurwa, czemu żeś to zrobił?
Now then.
No, wygląda na to, że Mondo postanowił spuścić za przeproszenie zasłonę milczenia, żeby jakoś, żeby, żeby móc wyjaśnić jakoś swoje zachowanie. No cóż,
Actually...
cóż, to jest, ta historia tego morderstwa to jest smutna historia dwóch facetów. A jeśli ktoś nie chce tego słuchać, to może kliknąć kontrol, żeby to przyspieszyć. <laughs> Dobra. Jebać czwartą ścianę. No dobra, był sobie kiedyś pewien mały chłopiec. Nazywał się Fujisaki Chihiro. Miał strasznie, straszny kompleks niższości ze względu na swoją strasznie... za to, że, miał, że był bardzo słaby. Jesteś taki słaby nawet jeśli, nawet jak na facet, nawet jak na chłopaka. I cały czas musiał tego słuchać. I cały czas nie mógł sobie poradzić ze swoją słabością.
Ojeju, biedactwo.
No i próbował się ukrywać i jakby zagłębiać coraz bardziej i bardziej w tę swoją słabość. No i postanowił przybrać tą formę słodkiej, niewinnej dziewczynki. I to był jego sposób, żeby się wydostać z, te, z tego wydostać.
Um...
Teraz... A, to ty.
Mm, teraz nikt nie będzie zdolny powiedzieć mi nawet jak na chłopca. E, ponieważ nieważne jak... E, no, a, a.
Nieważne, no, nie, nieważne jak, ale nieważne jak bardzo się próbował zamknąć w tej skorupie, ten kompleks niższości coraz mocniej zapuszczał, był już zapusz, zapuścił w korzenie i tak nie, i zapuścił w nim korzenie głęboko, bardzo głęboko i nie było tak łatwo się, nie mógł się tak, bar, tak bardzo tego pozbyć. Kiedy już się chyba zmienił, to jego skorupa była kompletnie pusta. I kompleks nie znikał, a wręcz przeciwnie, stał się coraz silniejszy.
Jestem słaby.
Wait, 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 wait.
Słaby, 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 słaby.
A kiedy tylko nasza mordercza gra się zaczęła, tej, nie miał wyboru, tylko musiał zaakceptować ten fakt. Ojoj. W każdym, w końcu, co by nie mówić, ten świat, w tym świecie przetrwają najsilniejsi. Jeśli nie jesteś najsilniejszy, no to nie przetrwasz. I dlatego wasz kochany i nienawidzony jednocześnie Monokuma wpadł na pomysł, żeby, żeby uwolnić te wasze przerażające, straszne sekrety. Oczywiście tam też był również zawstydzający sekret Chihiro, który sprawił, że jeszcze bardziej chciał użyć słowa, którego muszę wygooglać, którego nie chciał ujawniać. W sensie. Nawet jeśli był przebrany jako dziewczyna, Chihiro był po prostu chłopakiem.
Hey, um...
I to jest coś, czego Chihiro nie mógł, nie mógł pozwolić, żeby ujrzało to światło dzienne, nieważne, nieważne jak.
Nie zważając na koszt. Hmm.
Jeśli to by się odkryło, to byłby jego koniec. Jego twarda skorupa by pękła, a, ta, a zbroja rozpadłaby się. Bez żadnych wątpliwości jego wszyscy dookoła po prostu miałby przejebane. To... Czekaj. Wszyscy odkryliby, że, wep- że wepchnięcie siebie w taki dylemat musiałoby go z- wysłać go w spiralę rozpaczy.
No.
What?
Kurwa.
Dobra, dalej.
I nagle
Uh, I'm sorry.
Mm, przepraszam. Naprawdę nie chcę na ten moment o tym rozmawiać.
But, but...
Ale również nie chcę zostawiać tego wszystkiego jak jest, więc może po prostu pogadamy o tym później. Eee, po tym jak sta- jak zrobię wszystko, stać się silniejsza. Wtedy wszystkim powiem.
wykorzystała właśnie to przerażenie, ten strach przed, odk- przed odkryciem się, żeby zmotywować się, by być silniejsza.
That's right.
No.
Teraz mam szansę.
I want to change.
Zamierzam stać się silniejszy i zaakceptować to, kim jestem. Yy, silny wystarczająco, żeby każdy mógł powiedzieć, nawet jeśli, nawet jak na chłop, chłopaka. To, to jest okej.
Chłopaku. Będzie okej.
Będzie do... Będę lepszy.
I z tymi właśnie myśl, i z tymi właśnie myślami postanowił natychmiast przystąpić do działania. No i wtedy, kiedy zdecydował się właśnie, zdecydował się właśnie rozpocząć te ćwiczenia, przygotował się mentalnie i fizycznie do, do tego. A nie, przygotowywał się do ćwiczenia i moc, no, ale, ale niestety to była pierwsza i, pierwsza i jedyna szansa, jaką, jaką dostanie.
Sił, siły i umysłu. Jaką dostała, no.
Hey, um...
Dostał, dostał. <clears throat> Więc kiedy zdecydował się ćwiczyć, myślał, że dobrze będzie komuś, kogoś poprosić o pomoc. I chciał powiedzieć właśnie mu najpierw ten sekret i wtedy poprosić go o tę pomoc. I ta osoba, do której poszedł, to...
Yeah, that's right.
To byłem ja.
No dokładnie. Nasz zajebisty, kuwa, monocyklowy gangsta właśnie chyba właśnie wtedy zrozumiał, jak moc, właśnie chyba właśnie boleśnie się przekonał o tym, czym jest naprawdę, czym są naprawdę męskie subskrypcje.
Męskie subskrypcje.
No więc Chihiro chyba zrozumiała, że nawet jeśli powie o tym Mondo, jego honor, jego honor sprawi, że utrzyma ten sekret w tajemnicy.
Uh-huh.
No i nasz mister Macho Mondo, symbol zajebistego, takiego super strongmana. No, znaczy on był takim właśnie symbolem takiego strongmana, którym chciała Chihiro, chciał Chihiro zawsze być. Wiesz.
Może pogadam z Mondo o tym i pomoże mi z, y, y, zdobyć się na odwagę. Y, a, no, no to jest twoja kwestia, to jest błąd.
No i znaczy właśnie, no tutaj był błąd. Kolejny błąd. Pierwszy.
Pierwsze ostrzeżenie.
No, no właściwie powinno być drugie za to, co było. A dobra, już olać. No więc kiedy popro... no więc poprosi... no więc poprosiła Mondo, żeby pomógł stać się, silnie, się, się silniejszy. To była jego aspiracja. Tak jest takie słowo. I, i myślał, że tylko z pomocą Mondo mógł, byłby, będzie w stanie chociaż się trochę do tego zbliżyć.
Correct.
Więc dlatego Mondo zdecydował się to zrobić, żeby no,
Zrobić co zrobił.
żeby ta, żeby ta subskrypcja wyjebała dwusetkę.
<laughs> E? Co, co zrobił, co zrobił? Mówisz, że Mondo zawlekł Chihiro do e, męskie, z męskiego do damskiego roomu.
Indeed.
Tak, właśnie to mam na myśli.
Um.
To nie była jakaś przykrywka na to, co zrobił?
Certainly.
No, częściowo tak mogło być, ale nie wydaje mi się, żeby to był główny powód. Główny powód to właśnie, żeby, żeby subskrypcja pomiędzy mężczyznami, jaką, jaką dał Chihiro, wyjebała dwusetkę.
But...
Ale jak przeniesienie tego jego ciała mogłoby zachować ten sekret?
Because...
Bo jeśli ktoś by się zorientował, że jeśli kto, wszyscy by wiedzieli, że został zabity właśnie w polskiej szatni, wszyscy by się zastanawiali, jakim cudem ona dostała się do faceciego tej, tej szatni, prawda?
No. A, a tu przychodzi Kyoko i wszystko zepsuła, bo postanowiła pomacać go po jajach.
Ty, ty. Ty, ale czekaj, czekaj, czekaj! Ale ona nie chciała go pomacać po jajach. No bo nie wiedziała, że, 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 że ma.
Hmm. Lećmy dalej.
Nie? Zostawmy to tak zawieszone w powietrzu może.
Sakura zrozumiała chyba, o co chodzi.
Kiedy to się zaczęło, to przynajmniej tylko kilku z nas mógł natychmiastowo się domyślić jego chyba tożsamości. Są. Więc starał się chronić Chihiro, sekretu Chihiro, żeby poprzez właśnie
Ulokowanie go.
ulokowanie go właśnie w tej babskiej przebieralni i wykradzenie jego kajecika, tak? Więc Mondo zrobił to, więc Mondo zrobił to tylko po to, żeby...
Więc... To, to ja, to ja. To ja jestem. Więc Mondo zrobił to tylko po to, żeby subskrypcja, którą nadał Chihiro, miała się dobrze i miotała dwusetkami.
Aha, dobra. Ale dlaczego to zrobił? Im więcej mówicie, tym bardziej tego nie rozumiem. Znaczy, przecież ufaliście sobie, prawda? Więc dlaczego ty go... Trzy kropki.
Ponieważ... Nieważne co, nie chciałem, żeby ktokolwiek się dowiedział.
I knew it.
A on jest kobietą. Mondo. No i to właśnie, i w taki sposób to właśnie zostało striggerowane. Już kończymy się pomysły. Możliwość, żeby wasze najbardziej zawstydzające momenty i sekrety wydały, wydały światło dzienne.
What? What is this?
Nie. Niemożliwe, to nie mogłoby się potoczyć aż tak źle. Coś, czego nikt nie wiedział, coś, czego nie, nie chciał, żeby wiedzieli, nawet jeśli miał kogoś zabić.
You're wrong!
Das ist unmöglich!
Don't make me repeat myself.
Eee, jak długo jeszcze zamierzasz się powtarzać?
Zaciukacie go w końcu, bo serio, nie to, że ten no fajny, ale no musimy iść spać w końcu.
No dobra, trudno, jest piątek, jutro jest sobota, więc... Dobra.
No dobra, ale muszę iść, ale muszę wstać na kwalifikację.
E, osądzanie innych e, według swoich standardów jest e, wysokie, e, niekompetentne. Nawet jeśli się z tym nie zgadzasz, to jest oczywiste. Nawet jeżeli...
On tak.
Dobra.
I tyle w temacie. No, skoro jesteśmy w temacie, to czemu, czemu wam, może wam powiem, co? Ten zawstydzający moment, sekret, którego nikt nie chciał, nikt nie powinien wiedzieć.
Hey, um...
Wiecie, co Mondo zrobił? Zabił własnego brata.
Na śmierć.
Kurwa! Mondo Epicki, lider gangu motocyklowego, miał wszystkie te mroklumy
<laughs>
i inne te jazdy, i jakieś inne jazdy w, w kraju.
Ale jedyny sposób, żeby do, dołączyć do gangu, to było chyba kogoś zastąpić. Czy tak dobrze to rozumiem?
No. Dokładnie.
O, młodszy brat Ol, o, Mondo nazywał się Owada Daiya.
Star, starszy, starszy. Starszy to jest tam.
Starszy, no. Mondo, Mondo miał zajebisty do niego szacun, bo...
Ponieważ dzięki Dai e, Mondo miał kiedykolwiek motocykl.
Aha, dobra. No. Brat Mondo jest jedy, jest jedy, jest, to był jego jedyny człowiek rodzi, członek rodziny. Jedyna osoba, której Mondo ufał i miał do niego szacun. Chciał być dokładnie taki jak on, więc cały czas go ten...
Naśladował.
Cały czas go naśladował, imitował.
E, naśladował go we wszystkim, co robił. O, chyba tak powiedzmy.
No. Cieniste klon jutsu. Nie to, nie to.
Ty, ale patrz, jak on zapierdala, jak Schumacher po prostu.
Kurwa, no. Bardziej jak Valentino Rossi.
No dobra.
Mondo był typowym przykładem, kurwa. Czekajcie.
Kogoś to... E, oczka w, oczka w głowie brata chyba.
Mondo był takim typowym przy, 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 przykładem dzieciaka chodzącego z, z głową w chmurach. Tak to można przetłumaczyć.
A, no może.
Tymczasem jego charyzmatyczny starszy brat był... Ogarnął, ogarnął sobie jakiś motocyklowy gang. I zanim ktokolwiek się zorientował, stał się to największy motocyklowy gang w historii. Daiya, numer je, starszy brat, numer jeden w gangu i numer dwa, czyli jego młodszy brat Mondo. Taki tam kurdupel. I na początek... Kurwa mać.
Wszystko szło gładko chyba i sprawnie.
No. Ale kie... Ale, ale, pewne, ale kiedy Mondo zaczął się zastanawiać, jak mógłby przejąć ten gang od swojego brata, że, że mógłby kiedyś przejąć ten gang od swojego brata. Wtedy zajebistość jego brata mogłaby prze, przenie, przenieść się do samego Mondo. Bo bym zajął jego miejsce, nie?
Dzieciak zamierza zająć twoje miejsce, Daiya, e?
Dajo stworzył, Daja stworzył, Dajo stworzył ten gang własnymi rękoma, a Mondo tylko się ciągnął za nim.
Eee, no.
I ktoś taki miałby być naszym liderem?
To wszystko sprawia, że nasz gang...
Jak to, jakby to, jeśli to się stanie, to ten gang zostaje, się spierdoli.
No.
Każdy dzień Mondo słyszał te wszystkie plotki i szepty z innych, innych członków gangu. I dlatego, which is, czyli przez to?
I... I just...
Zamierzam być silniejszy. Silniejszy niż Daiya. Pew...
Sama.
W, koń... w końcu tylko raz.
Tak, wezwę go na pojedynek i pokonam nawet jeśli i, i użyję swojego banka i że...
Nie, nie, nieważne co, zamierzam wygrać.
Nie.
Don't fuck with me.
Eee, e, mam w pi...
Don't fuck.
E, mam w piździe ile to zajmie, ale w, e, zamierzam uda- wznieść się na szczyt.
No i pewnego dnia podczas y, jego zajebistego, podczas, podczas ceremonii
Przyjęcia.
emerytowania, retirement, Mondo wyzwał go na pojedynek wyścigowy.
A, emerytowania, dobra.
Ale podczas, ale podczas tego wyścigu zdarzyła się tragedia. Młody, zepch, młody zepchnął, młody, młody pewne zwycięstwa, tak bardzo chcia, próbujący... Aha, że, że, że młody zepch... ten. Że młody tak bardzo napędzany tą żądzą zwycięstwa i tak dalej, i tak dalej. Chyba się wpierdolili na jakiś yy, korek, czy coś, jeśli dobrze rozumiem.
No jedzie na czołówkę.
Dalej? No, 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 no widać. Ale nagle,
Ale no. I chuj.
leżąc w objęciach swego młodszego brata, sta- starszy brat przekazał mu ostatnie słowa.
E, mój błąd, z, z, młody. Spieprzyłem to, sorry.
Fuck, to pan to przetłumaczył jako spieprzyłem. <laughs> Ja pier...
No też można. Spieprzyłem, spierdoliłem, schrzaniłem, zjebałem to.
Znaczy dobra, wiedział, że to jest jego wina jego brata, ale ja w życiu go by o to nie posądzał przecież. Nigdy by go nie obwiniał.
A, cofnąć się? Czy zdążyłeś?
Nie, jest okej. Już zdążyłem.
Ej, młody. Reszta należy do ciebie. Nieważne co, musisz trzymać ten gang razem. Ponieważ jesteśmy drużyną A. Ty i ja. Ja trzymamy się razem.
<laughs>
To pro... To subskrypcja pomiędzy serwerami.
<laughs> Nie ma to jak
O, widzisz, widzisz, Monokuma aż się zaśmiał z mojego żartu.
Zdecydował się ukryć prawdę przed wszystkim, o, o tym, co się stało przed każdym w gangu. Żeby utrzymać gang w całości, żeby subskrypcja między, między nim a jego bratem mogła wyjebać dwusetkę. Nigdy nie przyznał się, że, że to jego własna słabość spowodowała ten wypadek. No i w efekcie ekipa stała się jeszcze bardziej zajebistsza pod jego pod banerem dzieciaka, który pokonał jego własne, swojego starszego brata. No i ja dał się załatwić swojego młodszemu bratu i dlatego był głupi i, się sam, i dał się zajebać. I, da, i, się, i, się, i się zajebał. Się wyjebał. I wszyscy tak sobie tłumaczyli to, jak to się stało i kłamstwo Mondo stało się prawdą. Już.